Witam, witam fani. Ogólnie mam dla was informację, bo zadaliście pytanie, dlaczego jeszcze jest strona zamknięta antyfani Tigera. Z tego powodu, że policja czeka na dobry moment. Moment dobry. Tak jest zrobione. Czekamy, czekamy. Jak sami wpadną, bo jakbyśmy policja by zamknęła od razu, to by się wystraszyli. A po prostu jest ustalone, że oni czekają na dobry moment, jak można zobaczyć ich na gorącym uczynku. Już dwie osoby są zatrzymane, a reszta osób są obserwowani przez policję. Dlatego policja czeka na dobry moment. No, oni mają swoją akcję. To dlatego jeszcze ta strona istnieje, ale niedługo jak wpadną w sidło policji, to już ta strona nie będzie istniała. Nie wiem kiedy. Czekałem na dobry moment uderzenia. Bo tak to jakby policja od razu zatrzymała i ten, to by się spłoszyli i inne rzeczy. On po prostu czeka na dobry moment. To jest informacja dla was, fani, żebyście się nie bali się, a dwa, nie to, że trolle wygrali, bo to są chuje. Po prostu policja czeka na dobry moment uderzenia. Bo jakby znienacka uderzyli, to by oni trolle by spierdalali. Ale to nie o to chodzi. Policja chce ich na gorącym uczynku złapać. Pozdrawiam i miłego dnia, Benz.